Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na mojej konferencji prasowej. Chciałabym w związku z wieloma pytaniami, które do mnie dotarły, poinformować Państwa, że w związku z, ataką na mo- z atakiem na moją osobę, która miała miejsce w tygodniku W sieci, występuję na drogę sądową. Poprosiłam pana profesora Piotra Kruszyńskiego o to, żeby mnie reprezentował w Sejmie. To jest pełnomocnictwo, które zostało mu udzielone przeze mnie i pan profesor już w tej chwili przygotowuje wystąpienie do sądu w tej sprawie. Rozważamy również, czy analizujemy wszystkie, wszystkie wypowiedzi, wszystkie wpisy, które na temat kandydowania mojego do Senatu w tej chwili są prezentowane w trakcie kampanii. To powództwo będzie powództwem cywilnym, czyli nie w trybie wyborczym, a w trybie cywilnym, który w, w ocenie pana mecenasa Kruszyńskiego jest dla mnie bardziej korzystny. To tyle z mojej strony. Będziecie Państwo oczywiście informowani na temat dalszego przebiegu tego procesu. Jeśli ktoś z Państwa będzie miał pytania do pana mecenasa, to jestem upoważniona do tego, żeby przekazać numer telefonów i możecie Państwo pytać w tej sprawie już bezpośrednio pana profesora. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Jestem tutaj, jak Państwo wiecie, z tej racji, że popieram kandydaturę pani Marzeny Wróbel do Senatu Rzeczpospolitej. Mamy do czynienia z taką sytuacją trochę dziwną w Radomiu, bo do jednego mandatu ubiega się aż trzech kandydatów, którzy byli członkami i parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości. PiS o dziwo spośród tych trzech wybrał tego jedynego, który nie jest w ogóle związany z ziemią radomską. No, rozumiem, że to jakieś względy e, chyba lokalne, bo, bo przecież nie, nie, nie powaga polityczna e, wyborów brały udział. Natomiast chciałem skomentować tylko jedną wypowiedź, e, znaczy serię wypowiedzi przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówią, że w Sejmie liczy się większość i w związku z tym przestrzegają przed głosowaniem na kandydatkę do Senatu, panią Marzenę Wróbel. To jest taka próba nie wiem, lekceważenia wyborców, którzy rozumieją, że oczywiście czym innym są wybory do Sejmu, czym innym do Senatu, inna jest waga tych wyborów. Na wyborach do Sejmu opiera się większość rządowa. Natomiast nie należy wprowadzać w błąd wyborców co do tego, że od wyborów do Senatu zależy konstrukcja rządu.
I tyle, jeżeli byłyby jakiekolwiek pytania, to oczywiście jesteśmy gotowi skomentować.
Bardzo proszę.
Mówiła Pani, że występuje, bo nie zrozumiałem, przeciwko komu Pani występuje w tym pomówieniu?
Przeciwko tygodnikowi W sieci, ale oprócz tego, oprócz tygodnika W sieci, no, negatywne wypowiedzi dotyczące mojego kandydowania pojawiły się także w ustach polityków i, i tutaj te ich wypowiedzi są analizowane w tej chwili przez pana profesora. Natomiast no, w sieci w sposób ewidentny zostały naruszone moje dobra osobiste.
Znaczy, ja tutaj dodam jeszcze dwa słowa. Tam jest taka teza postawiona w tym artykule, że zachowania pani poseł są związane z jej charakterem. Jest to osoba, ocena ad personam zrobiona. Jest ona możliwa tylko i wyłącznie dlatego, że przytoczone są trzy kolejne spory, które wiodła ze swoimi kolegami z Prawa i Sprawiedliwości, wtedy jeszcze często będąc członkiem tego ugrupowania, ale bez podawania, czego dotyczyły te spory. Że dotyczyło to długów miasta Radomia, że dotyczyło to likwidacji szkół w Radomiu, że dotyczyło to zarządzania nieruchomościami w Radomiu, więc sprawy dotyczyły ważnych elementów dobra wspólnego, lokalnego dobra wspólnego. I chwała pani poseł za to, że potrafiła się postawić także swoim kolegom w momencie, kiedy trzeba było dbać o dobro wspólne. Z tego jest akurat znana nie tylko w środowisku swoich przyjaciół, ale w ogóle wśród ludzi, którzy obserwują scenę polityczną. Stąd też jest między innymi moje poparcie dla pani poseł.
Szanowni Państwo, ja się odwołuję do moich wyborców, do sprawiedliwości moich wyborców. Proszę Państwa, ja zawsze kierowałam się dobrem publicznym, zawsze kierowałam się dobrem Polski i zawsze kierowałam się dobrem Radomian. I bardzo proszę, by Państwo mnie ocenili sprawiedliwie w nadchodzących wyborach. Ja nie oczekuję niczego innego poza sprawiedliwością. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.